Hej, hej, witam serdecznie. Kolejny progres. Tym razem YouTube mnie zweryfikował, czyli już mogę dodawać linki, mogę dodawać filmy dłuższe niż 15 minut. Oczywiście postaram się, żeby one dłużej niż 15 minut nie miały, więc przechodzimy do rzeczy. Dzisiejszym odcinkiem będzie pedo, pedo w kościele, a w sumie będę mówił PP. W skrócie, ponieważ wiadomo, YouTube nie lubi pewnych słów, więc będziemy mówić sobie PP. Dobrze, a teraz przejdźmy do rzeczy. Chciałbym dzisiaj poruszyć problem PP w kościele na temat tego, jakim on jest naprawdę i dlaczego się wydaje, że PP w kościele jest więcej niż gdziekolwiek indziej. I źródła są dwa. Za chwilę pomówimy o tym drugim, o źródłach typu Polska Laicka, ale pierw pomówmy sobie o czymś innym. Wyobraźcie sobie, że mamy jakiegoś księdza wysoko postawionego. Nawet wyobraźmy sobie, że mamy Jana Pawła II, tak? I przychodzą do niego dziennikarze, dziennikarze i mówią coś takiego: słuchaj papieżu, my tutaj zrobiliśmy taki reportaż, ale mamy bardzo małe zasięgi. Okazuje się, że prawdopodobnie jeden z twoich księży gdzieś tam na drugim końcu Polski, to on w ogóle jest pedo, wiesz, i on krzywdzi masę dzieci. Wygląda na to, że to nie są pomówienia, że to jest prawda. Weź pomóż nam to nagłośnić, pomóż zbadać tą sprawę, no bo nie chcemy, żeby tutaj osoby PP były na wolności, prawda? Nie chcemy tego, fajnie by było go skazać, pomóż nam go skazać. I wyobraźcie sobie, że Jan Paweł II tak siada i mówi, ale wiecie co, po pierwsze, to jeżeli ja nagłośnię tą sprawę tego księdza PP, no to wiecie, że dużo bardzo się mówi, że PP, to, że LGBT jest bardzo PP, tak? Ludzie cały czas o tym gadają, a jak ja powiem, że tam jakiś ksiądz jest PP, to ludzie przestaną gadać, że jest PP w LGBT, tak? No więc ja nie będę na razie, może za rok w ogóle poruszę ten temat. Na razie nie będę mówił o tym, że ten ksiądz jest PP, bo wiecie, jeszcze ludzie przestaną mówić o tym, że w LGBT jest PP, a po drugie, no nie wiem, w kogo to uderzy, no wyobraźcie sobie, no ja będę mówił, że ten ksiądz jest PP, no i co z tego, że jest? No ale to ja nie wiem, w kogo to jeszcze uderzy, więc nie, ja nie będę poruszał tej sprawy, tak? No jakie macie wrażenia związane teraz z Janem Pawłem II, jeżeli ja wam powiedziałem, że to tak wygląda, tak? No myślicie sobie, kurczę, jaki chory chłop, jaki oderwany od rzeczywistości. Normalnie powinno się go zamknąć za współudział, tak? Za tuszowanie, za zatajanie, zamiatanie pod dywan, celowe ukrywanie prawdy, celowe niepomaganie w wyjaśnieniu przestępstwa PP i tak dalej, tak? No a teraz sobie przypomnijmy materiał pana Zielke, który swojego czasu zrobił taki reportaż Bagno, bardzo polecam, żeby go zobaczyć. I on chodził, że jest największa afera prawdopodobnie PP w Polsce. Mnóstwo osób skrzywdzonych, mnóstwo osób wie i zamiata sprawę pod dywan, zataja, udaje, że nie wie, co się stało. On z tymi informacjami chodził do Gazety Wyborczej, do Faktu, do OKO.pressu. I co słyszał? Że się tym nie zajmą. A dlaczego? No, oczywiście polecam przeczytanie całości, ale tutaj czytamy, że gdy zapytałem znajomego dziennikarza, o co chodzi, dlaczego tak się dzieje, odparł: wiesz, wszyscy się boją, że jak powiemy o tym, Że on jest PP i tam krzywdzi dzieci, to że to odwróci uwagę od PP w kościele. Rozumiecie? Nie będziemy pomagać ujawnić afery PP, bo jeszcze ludzie przestaną patrzeć, że w kościele jest PP, tylko zobaczą, że jest też gdzie indziej. Czas swoich publikacji jest fatalny, wszyscy zastanawiają się, w kogo to uderzy. Rozumiecie? PP chodzi bezkarny, ale nie będziemy tego ujawniać, bo jeszcze nie wiemy, czy w kogoś to uderzy, kogoś, kogo nie powinno i tak dalej. Trzeba by było poczekać rok, może za rok się tym zajmiemy. No i teraz tak, więc wyobraźcie sobie wszystkie swoje najbardziej negatywne emocje, które mieliście sprzed minutą, kiedy wyobrażaliście sobie Jana Pawła II, no i uświadomcie sobie, że tak właśnie działa GW, Fakt i OKO.press. Oczywiście tutaj jest, ja to powiedziałem w dosyć dużym skrócie, ale można sobie to przeczytać. Tutaj też jest dość duży skrót, tu można wejść na blog Mariusza Zielke, który to dość dokładnie opisał i polecam ten jego artykuł pod tytułem Bagno. Więc dlaczego z jednej strony mamy takie wrażenie, że w kościele jest więcej PP niż gdzie indziej? No po pierwsze dlatego, że media, duże media, zatajają to, że PP jest gdzie indziej, przemilczają to, bo jeszcze to odwróci uwagę od PP w kościele, więc będziemy mówić o PP w kościele, właśnie, zwłaszcza, że tam był taki przykład w tym dokumencie, że jakiś dziennikarz mówi, nie, nie będziemy o żadnym PP mówić, no chyba że to ksiądz, to wtedy bardzo chętnie zrobimy taki artykuł, ale jak tym PP jest kto inny, to nie, nie bierzemy się za to, bo po co? Po co mówić, że PP jest gdzie indziej niż w kościele, tak?
Temat Kościoła jest dzisiaj hot.
Pedofilii w innych środowiskach w ogóle generalnie nie dotykamy.
Weźcie ten temat ode mnie, tak? Nikt nie chce. Półżył z małymi dziewczynkami.
To ja się w ogóle o istnieniu tego pana dowiedziałem dopiero od pana.
Nie, nie mam ochoty się panu tłumaczyć z tego, naprawdę.
Ja po prostu chcę pokazać prawdę o problemie.
Więc z jednej strony tutaj mamy działanie mediów, które kiedy jest mowa o PP, to porusza tylko kwestię kościoła, a inne rzeczy przemilcza, ale z drugiej strony mamy takie źródła jak Polska Laicka, które udaje, że PP jest nawet tam, gdzie jej nie ma, tak? No z jednej strony mamy PP w kościele, bo PP jest wszędzie, tak? I dobrze by było, żeby wszyscy PP siedzieli, no ale z drugiej strony nie udawajmy, że PP jest tam, gdzie go nie ma. No i tutaj pani Ewa, której dziękuję, wrzuciła mi post, znaczy mema Polski Laickiej. No z nią dyskutowałem na temat tego, pokazywałem właśnie, to jest jedna z tych jego fanatyczek, że pokazuję jej, słuchaj, on cytuje rzeczy napisane w ten sposób, tymczasem źródła podają, że jest zupełnie inaczej. On twierdzi, że ta osoba powiedziała to, a tymczasem ta osoba powiedziała to. On po prostu kłamie, on przypisuje nieistniejące, nieprawdziwe słowa różnym osobom. Ona, ohydna zbrodnia jest dla was niczym, bo ważne jest dla was to, kto co powiedział. No kurczę, jeżeli się przypisuje nieprawdziwe słowa komuś, no to ważne jest, co kto powiedział, tak? Bo to był temat, no ale przejdźmy do rzeczy, do tematu głównego, czyli to, jak się wyolbrzymia PP w kościele. No chodzi o takie długotrwałe działanie na podświadomość, no bo zobaczmy, tutaj rzeczywiście artykuł jest prawdziwy. Więc tutaj nie mogę Polsce Laickiej zarzucić, że tutaj jest jakaś manipulacja w treści, no bo rzeczywiście cytat jest zacytowany no dość dobrze, rzeczywiście w fakcie można coś takiego przeczytać, że kapelan tam wszedł. Problem polega na tym, że sprawa ta jest tak niejasno opisana, bo ja to dość długo ją researchowałem, wszystko oczywiście jest opisane tutaj, na różne źródła się powołuję w tej sprawie. Ona była opisywana w tak różny sposób i to nie jest figura retoryczna teraz to, co ja powiem, że ja naprawdę zastanawiałem się, czy one w ogóle opisują tą samą sprawę, tak? Bo na przykład C CPL pisało o tym, że wyglądało to tak, że były różne osoby w sali, wszyscy spali, ksiądz wszedł, poszedł gdzieś sobie tam do rogu sali, stanął w rogu, sam sobie szybko zrobił dobrze i wyszedł, tak? Widocznie toalety były zajęte, miał chcicę wielką, no i poszedł do rogu, sam sobie zrobił dobrze w rogu i wyszedł, a później inne media, które się na nie powołują, typu właśnie Fakt, one już twierdzą, że nie, wszedł ksiądz, ale nie sobie zrobił dobrze, tylko jednemu z pacjentów, że włożył mi ręce w spodnie od piżamy, oczywiście. I oczywiście jest taki i oczywiście tekst ten jest prawdziwy, możemy go przeczytać, więc nie będziemy Polsce Laickiej tutaj zarzucać tego, że manipuluje tekstem, bo taki tekst się tam znajduje. To, czy źródło jest rzetelne, czy nie, to jest jakby inna para kaloszy. Polsce Laickiej tutaj jednak nie zarzucamy kłamstwa w treści, bo rzeczywiście te źródło podaje taką treść, ale manipulacją jest ten obrazek, bo na jakie źródło byśmy się nie powoływali, to ten zmasmowany zawsze miał nie mniej niż 20 lat. Raz miał 20, raz 22, a tutaj mamy zdjęcie, nie wiem, 8-latka, może 9, może góra 10-latka, który leży nieprzytomny. Oczywiście te różne media jedno pisały, że był ledwo przytomny, drugie, że był przytomny i się bronił, ale niewystarczająco. Trzecie, że on w ogóle wydał na to zgodę, bo mu było głupio potem tam, że za bardzo się godził, mu było głupio. No tak różnie można było na ten temat przeczytać, no ale mniejsza z tym. Tutaj manipulacją Polski Laickiej jest to, że nieważne na jakie źródło się powołujemy, to zawsze to był dorosły mężczyzna. Więc nawet zakładając, że ksiądz nie samemu sobie zrobił dobrze, tylko komuś innemu, no to mamy tu do czynienia z homoseksualizmem, a nie pedofilią. Dorosły facet, tam nie wiem, 30-40-letni, innego dorosłego 22-letniego faceta, to ciężko to nazwać pedo, nie? No dobra, no a co ciekawe, tutaj mogę jeszcze dodać, że bardzo często Polska Laicka miesza homo i pedo. On bardzo często, kiedy jest mowa o homo, to on mówi, że to jest pedo, nie? On w ogóle miesza homo i pedo, co jest dla mnie dosyć szokujące, bo według mnie różnica jest dość jasna i dosyć duża, tak? No ale on tutaj te dwie rzeczy miesza i to notorycznie, o czym zaraz się przekonamy. Kolejna sprawa. Tutaj jest taki mem. W czasie prywatnego obiadu z papieżem byli na nim mój mąż, syn, ja, ksiądz Dziwisz i Jan Paweł II. Zapytałam papieża, dlaczego nie reaguje na sprawę arcybiskupa Juliusza. Zapadło milczenie. Kropka. Długie milczenie. No i znowu komentarz dla naszych nowych sympatyków to ten, co podobno nie wiedział. O, wiecie, papież podobno wiecie, o czym wiedział, a nie powiedział, tak? I tutaj znowu jest przytaczana taka sytuacja. I on mówi, dla naszych nowych sympatyków to ten, co podobno nie wiedział, a tutaj ta pani mu mówi, zapytałam, dlaczego nie reaguje w sprawie jakiego Juliusza, nie? Problem polega na tym, że pan Juliusz nie dopuścił się pedo, tylko homo. Tam był skandal homoseksualny, a nie skandal pedo, tak? No i znowu, Polska Laicka, on nie odróżnia tutaj homo i pedo. Jeden facet drugiego to jest pedo według niego, tak? No i teraz takie tutaj jest sugerowanie, że no dobra, skandal może nie pedo, tylko homo, no ale skandal, tak? Więc dlaczego papież nic nie zrobił? No oczywiście znowu kłamstwo, ponieważ Stolica Apostolska na tego całego Petza nałożyła zakaz udzielania sakramentów i święceń i bierzmowania, zakaz głoszenia kazań, zakaz konsekrowania kościołów i ołtarzy, zakaz przewodniczenia publicznym uroczystościom, tak? Nie nałożyła na niego, co prawda, zakazu tam kontaktu z dziećmi, No ale bo on żadnego dziecka nie skrzywdził, on nic nie zrobił żadnemu dziecku. On jako dorosły facet się tam z innym dorosłym facetem ten teges, tak? No więc jeżeli wy uważacie, że jeżeli jeden dorosły facet drugiego dorosłego faceta ten teges, to powinien mieć zakaz kontaktu z dziećmi, no możecie tak uważać, no ja akurat tak nie uważam, no ale wasza sprawa jest. Dobra, przejdźmy dalej. Tutaj mamy słowa, prawdziwe słowa księdza Tadeusza Isakowicza świętej pamięci i ksiądz mówi, że kardynał Dziwisz dwukrotnie zablokował lustrację. Dwa razy dawał mi nakaz milczenia. Miałem nie opisywać, podkreśliłem ja, skandali homoseksualnych duchownych. No i teraz jaki jest komentarz Polski Laickiej? Tak się blokuje wszelkie informacje na temat przestępstw w Kościele katolickim. Na szczęście nie wszystko da się zatuszować. Rozumiecie? Ponieważ on to jest człowiek, który żyje mentalnie w średniowieczu, gdzie dwóch homoseksualistów dorosłych, jeśli coś robi, to jest to według niego przestępstwo. Przeczytajmy jeszcze raz. Dwa razy dawał mi nakaz milczenia, miałem nie opisywać skandali homoseksualnych duchownych. Czyli miał nie opisywać tego, że jeden dorosły facet z drugim dorosłym facetem, a Polska Laicka stwierdza, że to jest przestępstwo, że jak jeden facet drugiego faceta, to to jest przestępstwo i tak się próbuje tuszować przestępstwa, że się przemilcza to, że jeden facet z drugim. Co więcej, bo on tutaj prawdopodobnie znowu miesza homo i pedo. Najgorsze jest to, że to nie jest, bo można by myśleć, a to on jest taki oderwany od rzeczywistości, ale ludzie nie są tak oderwani. No nie, bo tutaj jego padawan wkleja tego mema Polski Laickiej. No i co? Ja mówię, no jakby jeszcze ktoś miał wątpliwości co do LGBT w kościele, no bo tutaj chodzi o tą lewandową mafię, tak? Jeszcze raz, ksiądz Isakowicz miał nakaz milczenia na temat skandali homoseksualnych, więc ja mówię, że co do LGBT w kościele to już wiemy, jak to wyglądało. A ta widownia do mnie, co ma LGBT do pedofilii klerykalnej? Pojmowanie świata, rozumowanie Neandertala, <laughs> rozumiecie? Kardynał Dziwisz kazał milczeć na temat skandali homoseksualnych. Ja mówię, no patrzcie, czyli są ci homoseksualiści w kościele, a ci siebie pytają, co ma LGBT do P w kościele. Albo drugi, w LGBT nie ma P, bez komentarza. No ludzie, przecież tu jest mowa o homoseksualizmie. Wy nauczcie się odróżniać homoseksualizm od pedofilii. Dobrze, i na koniec sobie zostawiłem taką sprawę Dymera. Ponad 20, prawie 25 lat temu skrzywdził dość dużo osób, no i został oskarżony. I w tym wypadku poszli i na policję, i do przełożonych. I jeśli chodzi o oskarżenie takie sądowe, to się okazało, że księdzu Dymerowi nie da się nic udowodnić, tak? No, że z rozprawy sądowej wynika, że jest on niewinny. W każdym razie sąd państwowy go uniewinnił, natomiast sąd kościelny nie. Sąd kościelny stwierdził, że dobra, no może według państwa jest niewinny, no ale my tutaj nałożymy na niego różne ograniczenia, żeby on już nie krzywdził dzieci, tak? Został właśnie między innymi zakaz kontaktów z dziećmi, zostało to całkowicie ograniczone i co? No i się okazało, że od czasu, kiedy Kościół ograniczył mu kontakt z dziećmi, już żadne dziecko nie zostało skrzywdzone.
No i jak sprawa przebiegała dalej, no potem było drugie oskarżenie, no i już na drugim oskarżeniu, no bo ja tak mówię, z jednej strony mówię, że skrzywdził wiele dzieci, a z drugiej strony mówię, sąd uznał go niewinnym, więc na jakiej podstawie twierdzę, że skrzywdził wiele dzieci? No na takiej, że potem była druga rozprawa, po wielu, wielu latach była druga rozprawa, no i wtedy już udało mu się udowodnić winę. Problem w cudzysłowie polega na tym, że odkąd Kościół bardzo mocno ograniczył mu kontakt z dziećmi, to on już nikogo nie skrzywdził, więc tego przestępstwa się po prostu przedawniły, tak? Tutaj można powiedzieć, że znowu Kościół zadziałał szybciej niż państwo, szybciej nałożył ograniczenia, dzięki temu ograniczył ilość skrzywdzonych osób i przez te 20 lat, przez które mógłby ten ksiądz, znaczy to nie jest ten ksiądz, tylko to jest ktoś, kto to opowiadał, i przez te 20 lat, przez które ten ksiądz mógłby krzywdzić dzieci, to dzięki reakcji Kościoła on tych dzieci przez te 20 lat już nie krzywdził. No a Polska Laicka opisuje, można sobie wyobrazić, ile w tych ciągu 20 lat uzbierało się jego ofiar. No nie, nie uzbierała się ani jedna, bo gdyby choć jedna się uzbierała, to nie przedawniłoby się te przestępstwo, tak? Rozumiesz, Polsko Laicka. Jeśli to zostało przedawnione, no to nie można twierdzić, że przez 20 lat krzywdził dzieci jest bezkarny, tak? Tutaj ja jeszcze na koniec dodam, że no w mojej skromnej opinii no są przestępstwa, które nie powinny ulec przedawnieniu, tak? O ile wiadomo, że morderstwo nie ulega przedawnieniu, o tyle no już niestety przestępstwa PP ulegają przedawnieniu i moim skromnym zdaniem, nieważne o jakiej osobie się mówi, chyba myślę tak jak każdy normalny człowiek, że nieważne kim jest krzywdziciel, jeżeli skrzywdził kogoś w sposób taki jak tutaj, no to nieważne kiedy to było, sprawa nie powinna się przedawnić i winny powinien iść siedzieć. Moje stanowisko tutaj jest proste, tak? No i na koniec wróćmy. Stowarzyszenie Polska Laicka pyta, na czym polega ta nasza wiara katolicka, jeśli opisywanie przestępstw pedofilii dokonywanych przez duchownych Kościoła katolickiego jest atakiem na tę wiarę? No nie Stowarzyszenie Polska Laicka. Opisywanie tych przestępstw nie jest atakiem na wiarę. Coś, co moglibyśmy nazwać atakiem na wiarę, jest sugerowanie, że PP jest tam, gdzie jej nie ma. Na przykład tak jak w tym twoim memie, gdzie sugerujesz, że chodzi o młodego chłopca, podczas gdy chodziło o dorosłego mężczyznę. Sugerowanie, że chodzi o PP tutaj, podczas gdy chodziło o to, że dwóch dorosłych mężczyzn ze sobą robiło niecenzuralne rzeczy. Tak samo jak tu twierdzisz, że na pewno było bardzo wiele ofiar przez te 20 lat, dlatego sprawa się zdążyła przedawnić, tak? Tego rodzaju pomówienia można nazwać atakiem. Przypisywanie PP tam, gdzie jej nie ma, pokazywanie, patrzcie, to jest pedo, podczas gdy to jest homo. No i ja po prostu pokazuję, że ludzie, słuchajcie, wszystkich PP należy karać, no ale jak ktoś nie jest PP, to nie udawajmy, że jest, tak? No i później takie światowe, świadome, nowoczesne postępactwo z lewej strony ocenia mój profil i pisze, że ten mój profil popiera PP Polskiego Kościoła i jest kolejną maszynką. Tak, jeżeli ja mówię, słuchaj, tutaj nie było PP, tu jak najwyżej był homoseksualizm, bo ten facet był dorosły, to nie było dziecko, to znaczy, że ja popieram PP w kościele. Jeżeli ja mówię, że słuchajcie, tu nie było PP, tu był homoseksualizm, tu dorosłe osoby z sobą robiły brzydkie rzeczy, no to według zwolenników lewej strony ja popieram.
PP Polskiego Kościoła. Tak? Jeżeli tutaj ja mówię, że słuchajcie, przez 20 lat on nikogo nie krzywdził, ponieważ sprawa by się nie przedawniła wtedy, tak? On skrzywdził wiele osób ponad 20 lat temu i przestał je krzywdzić dzięki Kościołowi, dzięki działaniu Kościoła, która ograniczyła mu kontakt do dzieci, tak? Jeżeli ja mówię, że ta sprawa nie powinna się przedawnić i on powinien i tak iść do więzienia, no to według lewej strony ja popieram PP Polskiego Kościoła i jestem kolejną maszynką propagandy. No, taką logiką kierują się osoby z drugiej strony, tak? I pomyśleć, że mamy demokrację.